Już w sobotę, 14 maja, w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Końskich odbędzie się uroczystość poświęcona nadaniu szkole imienia rotmistrza Witolda Pileckiego wraz z poświęceniem sztandaru. Wydarzenie rozpocznie się mszą świętą o godzinie 10 w Kościele Chrystusa Odkupiciela w Końskich. Pierwotnie uroczystość miała odbyć się rok temu, jednak z uwagi na pandemię koronawirusa jej termin został przełożony.
Szkoła technikum otrzymała imię rotmistrza Witolda Pileckiego mocą uchwały Rady Powiatu już w czerwcu ubiegłego roku, no ale sytuacja związana z epidemią nie pozwalała tej uroczystości odbyć wcześniej. Zatem 14 maja właśnie w murach Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Końskich będzie podniosła uroczystość, której początkiem będzie uroczysta msza święta w Kościele Chrystusa Odkupiciela, a po tej mszy dalsza część uroczystości właśnie w murach szkoły. Przede wszystkim poświęcenie sztandaru, wspomnienie postaci patrona.
Po zakończeniu mszy uczestnicy przeniosą się do budynku Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Końskich, gdzie o godzinie 12 nastąpi uroczyste powitanie przybyłych gości oraz oficjalne wystąpienie dyrektora placówki. Następnie osobom obecnym podczas wydarzenia zostanie przybliżona sylwetka Witolda Pileckiego, jego historia i dokonania. Głos będą miały okazję zabrać także zaproszone osoby. Technikum nr 1 w Końskich na uroczystość zaprosiło dzieci samego rotmistrza Witolda Pileckiego.
14 maja czeka nas bardzo ważna uroczystość, uroczystość nadania imienia rotmistrza Witolda Pileckiego Technikum numer 1 w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer 1 w Końskich. Mamy nadzieję, że w uroczystości wezmą udział dzieci rotmistrza Witolda Pileckiego, pani Zofia Pilecka-Optułowicz oraz pan Andrzej Pilecki.
Wydarzenie zakończy się specjalnie przygotowanym programem artystycznym. Na gości czekać będzie również smaczny poczęstunek.